Co bym zrobił, żeby pomóc Ci spalić tkankę tłuszczową i zbudować masę mięśniową po to, żebyś wyglądał atrakcyjnie i czuł się dobrze w swoim ciele? Filip i Marcin są w tym samym wieku, tylko że jeden z nich czuje się niekomfortowo i wstydzi się swojego ciała, a drugi jest dumny i szczęśliwy z tego, jaką ma sylwetkę. Patrząc na nich obok siebie, raczej nie trudno się domyślić, który czuje się świetnie i jest szczęśliwy, no a który marzy o tym, aby wyglądać lepiej, prawda? Zasubskrybuj mój kanał i polub ten film, a powiem Ci, co wdrożyłem u Filipa, żeby zbudował taką sylwetkę z chudotłustej i jak zamierzam cały ten proces powtórzyć z Marcinem, żeby zmienić jego sylwetkę, samopoczucie, no i pomóc mu poprawić również zdrowie. Jest to nowa seria filmów, w której pokazuję Wam, co bym zrobił na Waszym miejscu, żeby z Waszej aktualnej sylwetki zbudować Waszą wymarzoną, atrakcyjną oraz estetyczną męską sylwetkę. Jeżeli chciałbyś wziąć udział w takiej serii, żebym nagrał film o Tobie, jak teraz wyglądasz i co krok po kroku musisz robić, żeby zbudować swoją wymarzoną sylwetkę, to daj mi o tym znać w komentarzu, pisząc na przykład jestem chętny na udział. Żeby Filip z chudotłustej sylwetki zbudował atrakcyjne męskie ciało, stworzyłem dla niego plan żywieniowy na utratę tkanki tłuszczowej, czyli z około piętnastoprocentowym deficytem kalorycznym, który był również oparty o zasadę osiemdziesiąt dwadzieścia i budowanie odpowiednich nawyków żywieniowych. Dzięki temu dieta Filipa była przyjemna, elastyczna i skuteczna pod kątem utraty tkanki tłuszczowej. Plan treningowy był oparty o metodę kontrolowania i liczenia mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Jest to oczywiście najważniejszy aspekt treningu sylwetkowego, ponieważ umożliwia nam doświadczanie dwóch faktorów hipertrofii, czyli dwóch czynników, bez których nasz trening sylwetkowy nie doprowadziłby do wzrostu masy mięśniowej. Dzięki tym dwóm narzędziom Filip jednocześnie tracił tkankę tłuszczową oraz budował masę mięśniową, ale żebyśmy mieli całkowitą pewność, że Filip cały czas będzie miał tak świetne efekty sylwetkowe i nie odpuści, to osobiście analizowałem jego postępy. Co tydzień na raporcie rozmawiałem z Filipem o tym, jak się czuje, czy ma zakwasy, czy nie, czy jest odpowiednio zmotywowany, zdyscyplinowany, czy wykonał wszystkie jednostki treningowe, ile średnio robił kroków w ciągu dnia, jaka była jego aktywność fizyczna, a jak radził sobie z żywieniem i tak dalej. No dosłownie wszystko o budowaniu, kształtowaniu jego sylwetki. Także Filip miał moje pełne wsparcie, no i byłem dla niego mentorem, czy też przewodnikiem, który krok po kroku doprowadzi go z sylwetki chudotłustej do sylwetki niesamowicie atrakcyjnej. Co istotne, byłem przewodnikiem, który całą odpowiedzialność za budowanie formy Filipa bierze na siebie, ponieważ jestem jedynym trenerem, który daje gwarancję efektów, a jeżeli tych efektów nie ma pracując ze mną, to zwracam środki zainwestowane w tą współpracę. Po kilku miesiącach naszych wspólnych działań Filip wyrzeźbił atrakcyjną męską sylwetkę, dzięki której jest dumny i szczęśliwy przez to, jak wygląda i jak się prezentuje. A ja cały proces zamierzam powtórzyć z Marcinem, który dzisiaj niestety wstydzi się swojej sylwetki, czuje się źle oraz niekomfortowo w swoim ciele, a chce, żeby właśnie czuł się komfortowo, dobrze, atrakcyjnie, żeby poprawił swoje zdrowie, poprawił swoje samopoczucie, no i żeby z dumą patrzał w lustro, żeby był zadowolony w końcu z tego, jak się prezentuje jego forma. Z Marcinem będę działał na programie od chudotłustego do atrakcyjnego, który gwarantuje, że dzięki podobnym narzędziom jak u Filipa, ale oczywiście zindywidualizowanym pod styl życia, pod możliwości i preferencje Marcina, to program ten gwarantuje, że Marcin schudnie od czterech do dwunastu kilogramów w ciągu trzech miesięcy, tracąc przy tym sporo tkanki tłuszczowej, w szczególności z brzucha, odsłaniając swój sześciopak, no i jednocześnie oczywiście budując sporą ilość masy mięśniowej. Nauczę go, czym są andy, czyli absolutnie niezbędne działania budujące naszą sylwetkę, no i Marcin, tak samo jak Filip, będzie miał moje pełne wsparcie i to ja będę w pełni odpowiedzialny za to, jakie on ma efekty. Oczywiście, jeśli się wszystkiego będzie trzymał. Zmieniłem w ten sposób sylwetki setek mężczyzn i otrzymałem od nich ponad dziewięćset pozytywnych opinii. Więc jestem absolutnie przekonany, że sylwetkę Marcina także zmienię. I Twoją sylwetkę oczywiście też bym zmienił. Jako jedyny trener daję na to gwarancję efektu. Dlatego jeśli dużo pracujesz w pozycji siedzącej, odczuwasz nadmierne zmęczenie, masz problemy z kontrolą swojej wagi i zdrowia, brakuje Ci motywacji do zmiany sylwetki, ale bardzo, bardzo mocno chciałbyś ją zmienić, nie wiesz, co robić z powodu sprzecznych informacji w internecie, masz dość bycia biernym w stosunku dbania o siebie i co najważniejsze, masz dość tego, jak źle się czujesz przez swoją zaniedbaną sylwetkę, no to program od chudotłustego do atrakcyjnego jest właśnie dla Ciebie. Napisz do mnie wiadomość prywatną lub zostaw komentarz współpraca, a przedstawię Ci więcej szczegółów. Jeżeli pierwszy film z tej serii Wam się spodobał i chcielibyście, żebym tą serię kontynuował, żebym pokazywał Wam właśnie, jak zamierzam zmienić sylwetkę X na sylwetkę I Y, czyli sylwetkę wymarzoną, no to dajcie mi o tym znać w komentarzu, że seria naprawdę jest dla Was przydatna, że Wam się podoba. No i wtedy będę wiedział, że właśnie chcecie więcej takich materiałów, dzięki którym później z łatwością możecie budować Wasze wymarzone, atrakcyjne i estetyczne męskie sylwetki, które odmieniają całkowicie życie mężczyzn na zdecydowanie lepsze. Będę Wam również bardzo wdzięczny za polubienie tego filmu, udostępnienie, zostawienie komentarza, no i oczywiście podbicie, ponieważ dzięki temu mogę docierać do coraz większej ilości osób, no i później mogę przedstawiać Wam ich historię, Dzięki czemu Wy nabieracie motywacji i również zdobywacie wiedzę, żeby zmienić swoją sylwetkę. Także jest to dosłownie samo napędzające się koło, z którego każdy wynosi jakąś korzyść i jakąś wartość. Dziękuję za oglądanie i do następnego.